Pewien pierwiastek chemiczny E tworzy kwas o wzorze H2EON i masie cząsteczkowej 82 unity. Zawartość procentowa, czyli procent masowy tlenu w tym kwasie wynosi 58,5%. Napisz wzór sumaryczny i nazwę tego kwasu. Czyli co my tutaj mamy? My mamy kwas, widzimy, który zawiera dwa wodory, niemetal, którego nie znamy i ileś atomów tlenu, nie wiemy ile. I co my nie wiemy? Nie wiemy, ile waży w kwasie ten tlen, bo nie wiemy, ile jest atomów. Ale co wiemy? Wiemy, ile procent masy kwasu to tlen. Ile? 58,5%. W związku z tym cały kwas waży 82 unity, bo pewien pierwiastek tworzy kwas o wzorze i masie 82 unity. Czyli cały kwas waży 82 unity i to jest 100% masy. W związku z tym 58%, czyli ten tlen, będzie ważył x unitów, czyli trochę więcej niż połowę z tej masy. I mamy proporcję. X to masa tlenu w tym kwasie, który policzymy. I mamy zwykłą proporcję, gdzie x liczymy to razy to przez to i wyjdzie nam 47,97 unitów. W związku z tym, że tutaj może nie jest dokładnie ta zawartość procentowa, dlatego wyszło tak blisko 48, nie 48. I teraz, co my wiemy? Co to jest to x? Jest to masa tego tlenu. Skoro znamy masę tlenu, a wiemy, ile waży jeden atom, to w związku z tym, co my wiemy? Wiemy, że skoro wszystkie tu tleny ważą 48, jak podzielimy przez 16, czyli przez masę jednego atomu tlenu, bo tyle waży jeden atom tlenu, 16 unitów, to wyjdzie nam 3 atomy tlenu, bo 3 razy po 16 wyjdzie 48, czyli tleny w tym kwasie ważą 48 unitów.
I w związku z tym jest ich 3. Więc już prawie mamy wszystko. Mamy teraz odgadnąć, co to za pierwiastek. Co my wiemy teraz? Wiemy, że całość waży te 82 unity. I dwa wodory, 2 razy 1 unit, czyli wodory ważą 2 unity, plus ten pierwiastek, plus tleny, bo tyle ważą, razem waży 82 unity, więc E policzyć to już żaden problem. I teraz 50, czyli 2, dodać 48, czyli wodory i tleny, plus ten pierwiastek waży razem 82. W związku z tym ten pierwiastek waży 82 odjąć 50 i waży on 32 unity. Jest on jeden, w związku z tym sam jeden atom waży 32 unity. Patrzymy do układu okresowego i widzimy, że 32 unity waży siarka. W związku z tym odgadliśmy ten pierwiastek. Waży on 32 unity, w związku z tym jest to siarka. I mamy wzór, który kazano nam odgadnąć.